Siedzimy przy stole klasycznym. Przy takim stole najczęściej znajdują się potrawy, które spożywamy podczas kolacji wigilijnej, ale również taki stół można przydekorować tak, żeby dekoracja została na cały czas. Czyli jeżeli stół jest w jakimś pokoju gościnnym, wówczas może tak zostać nakryty i wówczas jak mamy niespodziewanych gości, będzie bardzo ładnie się prezentował w domu. Poza tym wykorzystujemy do takiego stołu wiele takich elementów typowo świątecznych, choćby nawet orzechy, które są porozkładane po całym stole. Wykorzystujemy na przykład motyw aniołka. Dekoracja sztućcy właśnie takim gadżetem powoduje, że nabiera to takiego charakteru świątecznego. Same dekoracje serwetek już bardzo dodają takiego podniosłego charakteru. Pomysłów na pewno nie brakuje. Tu jest akurat jeden z takich pomysłów, ale przecież każdy, sądzę, że posiada swoją wyobraźnię i taką serwetkę można przyozdobić naprawdę w dowolny sposób, wykorzystując czy to szyszkę, czy kawałek cynamonu, może być nawet orzech jakiś, cokolwiek, żeby tylko właśnie nabrało tego odświętnego charakteru. Poza tym, no cóż, obrusy, prawda, też mogą być z lnu do stylu klasycznego odpowiedni, tym bardziej jeśli jeszcze jest wyhaftowany ręcznie. Głównym elementem na stole jest stroik, bardzo szybko wykonany. To, co jest pod ręką, mogą to być szyszki, jabłuszka, jakieś bombki, oczywiście świece, same nakrycia, prawda? Niekoniecznie sztućce muszą być ułożone klasycznie. Można to właśnie zrobić w taki sposób, jak tutaj jest. Opieramy się na własnej wyobraźni i to chyba będzie najlepsze. Żeby dopełnić całkowicie wystrój stołu, można ładnie udekorować krzesła. Oczywiście czym dysponujemy w domu. Tutaj akurat wykorzystane są kółka wiklinowe, do których doklejone są szyszki. Oczywiście wstążeczka, która harmonizuje z pozostałym wystrojem stołu. No, <laughs> do tego jeszcze mogą być dołączone oczywiście elementy, które znajdują się tutaj na stole, czyli mogą też być orzechy, kawałki cynamonu, czy jakieś patyczki, cokolwiek, ale krzesło po prostu już ma taki swój inny charakter. To samo dotyczy samego obrusa. Można zostawić go takim, jak położyliśmy, albo dodatkowo przystroić właśnie kokardą, jakimiś kwiatami, euforbia, czyli tak zwana gwiazda betlejemska, albo nawet same róże.